Tym razem naszym gościem jest główny bohater dzisiejszego spotkania, pan poseł Janusz Korwin Mikke. Panie pośle, jak wrażenia po konwencji?
No cóż, jak mówił wielce czcigodny Leszek Miller, mężczyznę poznaje się nie po tym, jak zaczyna, tylko jak kończy. Więc ona się jeszcze nie skończyła, nikt nie, nie ogłosił, że kończy się konwencja, więc ona ciągle trwa.
Mhm.
E, natomiast budujący był nastrój, naprawdę ludzie wiedzą, o co chodzi, wiedzą, co trzeba zrobić, wiedzą, kogo, kogo trzeba wsadzić do kryminału. To jest coś.
Pokusi się pan o jakieś spekulacje co do wyniku wyborów?
No, będę walczył o drugie miejsce, co nie będzie łatwe. PiS ma ogromne pieniądze, ogromne wpływy w mediach. Ciężko będzie, ale będę walczył, a potem w drugiej turze to się zobaczy, prawda? Mhm. Szanse są minimalne, bo pamiętam, jak było z Gronkiewicz-Waltzową, prawda? Człowiek z PiSu przeszedł do drugiej tury, a ona wygrała spokojnie, prawda? Tam ludzie z S L D przeszli na nią i tak dalej. Więc pewno się nie wygra, jak się wejdzie do drugiej, ale trzeba walczyć.
W tych wyborach startuje właściwie czterech kandydatów o praktycznie prawie identycznym programie gospodarczym, jak również ideowym. Myśli pan, że te głosy się jakoś rozłożą?
To znaczy, to jest o tyle korzystne, że te idee będą głoszone powszechnie i będą uważane za, za, za dziwaczne. Jeżeli będzie czterech kandydatów mówiło to samo, to jest to dobre dla idei.
Pytanie, na ile się przebiją do mediów.
A to jest to pytanie.
Dziękuję bardzo.